I siemanko, z tej strony Adi. Ogólnie zmieniłem mikrofon już. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie lepiej słychać, że będzie lepsza jakość filmiku HD, że będzie płynnie to wszystko chodzić. Mam teraz takie pytanko, poradźcie mi tutaj, żeby skład trochę zmienić, bo już mnie wkurwiają. A i takie inne pytanie, wiecie może za ile to niebieskie gówno sprzedać? Nie ukryję, pieniądze tutaj w Fifce końsy by się przydały, bo bieda trochę, nie jesteśmy na karty kondycji. No jak macie jakieś pomysły, to dawać śmiało. Zobaczymy. Dobra, szukamy przeciwnika. Ma kogoś czy nie ma? Kurwa, no irytuje mnie coś takiego. No kurwa. Będę czekał kurwa miesiąc przecież. O, chyba za dobry jestem, boję się grać. O, w końcu ktoś jest. Dawaj, dawaj chłopie, szybko, kurwa. Ja biorę białe, ty czerwone. Zobaczymy, co on tutaj ma. O, patrzcie, ma również Borussii trochę. Co tutaj ma jeszcze? Bayern München, Chelsea, Arsenal. No zobaczymy, będzie ciężko, bo ma Niemców też, a Niemcy lubią biegać, jak wiemy. No jednego Polaka ma. O dziwo. Mam nadzieję, że teraz nie będzie mi lagować. Tak jak w poprzednim let's playu.
I sędzia gwizdkiem rozpoczyna to spotkanie.
O, teraz w ogóle nie laguje. Zajebiście jest.
Już partner pokazuje się, by można było podać. Proszę.
Kurwa, ale mnie ogrywa.
Błaszczykowski, czy wykorzysta szansę? Ach, było...
Czekajcie, muszę sobie ściszyć trochę, bo mnie kurwica zaraz weźmie. Z czego ja tutaj nie chcę słyszeć. Tych zjebanych komentarzy mi się nie chce słuchać. Będą mnie wkurwiać tylko. Patrzcie, jak się ogrywa. Dawaj, Royce. Ale strzał poszedł, kurwa.
Mam nadzieję, że wy nie będziecie jakoś zajebiście głośno słyszeć. O cholera. A patrzcie, i będzie gol, i chuj. O cholera. Tak myślałem, że będzie. Ale dobra, zobaczymy, co tutaj się dalej wydarzy. Kurwa, komu ty podajesz? Kurwa! Ale ta gra mnie wkurwia, nie wiem czemu. Jak tylko coś nie wychodzi, to... Kurwa, to się nie da przeklinać. Po prostu się nie da. Kiedyś próbowałem, to nie da się. Kurwa, jest! Royce 1-0, pięknie! Pięknie, kurwa, kto jest lepszy? Ja pierdolę, szybkie wózki, kurwa, są szybkie jak Fubu. Fubu, kurwa, by was tu samo jebał w Fifie. Ma tak, kurwa, szybki wózek, że jakby się przejebał przez pole, kurwa, nie dość, żeby im po tych, kurwa, po tych... O kurwa! Wychodź, kurwa! Jest. Kurwa, co wy zrobiliście? Ja pierdolę. Dobra. Patrzcie, będzie... O kurwa, bramkarz łap! Wypierdol do przodu, dobrze. Właśnie, jeszcze dzisiaj może ściągnę Need for Speed Most. Kurwa, nie Need for Speed Most Wanted, co ja pierdolę. Need for Speed Worlda. I pogrywamy z Worlda dla was. Wyścigi, albo tam będziemy zapierdalać jakimś Nissankiem. Kurwa, 1-1! I na chuj fikołki robisz? Kurwa, który to zjebał? Ja pierdolę. Kurwa! Ale się już wkurwiam. Dawaj lewym skrzydłem, lewym skrzydłem.
Kurwa, wracaj! Wracaj, kurwa! Dobrze, dobrze, kurwa. Chociaż Neuer się postarał. Kurwa, tempaki. Chuj, muszę zmienić ten skład. Kurwa, nie mogę się tyle stresować, grając, kurwa, w jakąś pierdoloną fifę. W Lola też gram, to w sumie też się tak stresuję, nie? A to bez jaj, kurwa, to jest... Tak kurwa mają już, jak no life to chuj, tylko się stresujesz. Jest, kurwa, Lewandowski 2-1 i chuj. Chuj, jesteś ciotą, ja pierdolę. Muszę to wygrać, no przecież kurwa nie będzie wiochy, nie? Na pełnej kurwie zapierdalamy i strzelamy gole. Sorry, kurwa, że tyle przeklinam, ale bez jaj. Jak ja gram w tą grę, to nie da się nie przy... Kurwa, i tak pięknie wyszło i chuj, i zabrał piłkę. Błaszczykowski, nie no, przeciwko Polakom mam grać. Dawaj, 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 ty Niemiec. Patrzcie, patrzcie. Jest, kurwa, Lewandowski 3-1. Ja pierdolę. Ale cię zmiotłem, koleś, chociaż kurwa jeszcze jest sporo czasu, to może mi dojebać, ale kurwa, jak wygram to, no jeszcze jeden meczyk i jesteśmy kurwa w pierwszej lidze. Myślę, że jeszcze dzisiaj go nagram i dzisiaj go wam wrzucę, zobaczymy. Mam nadzieję, kurwa, że wygram, bo jak nie wygram, to wiocha, nie? Patrzcie. Uuu, ale chujowe podanie. Kurwa, no faul był. A ten sędzia jest zjebany. Ja pierdolę, nie! Kurwa! Kurwa, czemu ty żeś tej piłki nie przyjął, zjebie, kurwa? Za co ja ci, kurwa, płacę? Kurwa, no faul był, chuj ci w dupę.
Kurwa, ale zjebany mecz. Nie lubię takich meczy, kurwa. O, kurwa, połowa. Nie wiem, kurwa, niby go jadę, on mnie też trochę jedzie i to jest taki, wiecie, kurwa, o kurwa, strzeli mi i chuj, i chuj, i cały mecz poszedł w dupę, nie? Wkurwia coś takiego. Trochę się powkurwiam przy tym meczu. Miejmy nadzieję, że awans do pierwszej ligi będzie prostszy. A może nawet mistrzostwo drugiej ligi zdobędziemy. Kurwa, co ty biegać nie potrafisz? Kurwa, jakbyś... Chuj ci w dupę! 4-4-2. Ale to było piękne, nie? Widziałem, jak bramkarz, kurwa, wyszedł. Patrz! A, kurwa, przewinąłem. Ale mu dojebałem. Kurwa, no przecież na chuj gwiżdżesz. Komu ty podajesz? Ja pierdolę, zjebałem. Ej, kurwa! Wy to widzieliście? Co ja odjebałem? Kontrol trzymałem zamiast shifta. Ja pierdolę. Jeb z główka. Kurwa. Jest, kurwa, bramkarz, nie zwolnię cię. Jak kurwa nic nie puścisz dzisiaj jeszcze, to cię nie zwolnię. Jak kurwa puścisz, to jesteś zwolniony i chuj ci w dupę. No wykonuj ten rzut. Kurwa! Czemu wy kurwa do tego nie dobiegliście? Ja pierdolę, Lewandowski. Się zmęczył, kurwa. Kurwa, znowu. Patrz.
Chuj, 5-2. Pięknie. No, powiem wam, że to jest już trochę pogrom. Trudno, żeby to wyrównał. Jeżeli będę grał tak jak gram, to myślę, że nie ma opcji, żeby on to wyrównał. I mamy jeszcze jeden meczyk, zwycięstwo albo remis. I mamy awans do pierwszej ligi. Jestem z siebie dumny po prostu. Tylko powiedzcie mi, za ile ja mogę sprzedać tego niebieskiego... O cholera! Dobrze, Neuer. Wypierdol daleko, tak. Powiedzcie mi, za ile ja mogę sprzedać tego niebieskiego pedała, co wam pokazywałem. No bo po prostu, kurwa, nie mam pojęcia, ile coś takiego może być tutaj warte. Że mam nadzieję, że mi doradzicie i będzie zajebiście. Kurwa, ja już myślałem, że on tego nie obroni. Ale bym go wypierdolił. Kurwa! I strzelił. Co za pizdy. Chuj ci w dupę. Wymieniam, kurwa, bramka. Nie, Casillasa se kupię, kurwa, zainwestujemy hajs z YouTube'a. Ogólnie dzisiaj chyba jeszcze nagram wam rankeda solo duet w LoLu. <coughs> Kurwa, ale zjebałem, sorry. Dobra, jeszcze parę minutek zostało. Aj, prawie to przejął. Bo panowie, kurwa, jest chujnia. Chujnia, jak on mi tu drugą wrzutkę zrobi, będzie miał... Dawaj, dawaj, biegnij, Gundogan. Ho! Gundogan. Nie, Sahin. Zajebał mi piłkę, gnój. Wiem, kurwa, że wam się już nie chce biegać. Muszę te jebane karty kondycji kupić. To niebieskie gówno muszę sprzedać. O, shit, co ja zrobiłem? Dobrze, bramkarz, kurwa, może cię nie zwolnię. Jak, kurwa, sprzedam cię i kupię kondycję za ciebie, kurwa.
Pięknie. No bramkarz się wjebał w siatkę, kurwa się przestraszył. O, patrzcie, jak teraz będzie kurwa gol, nie? Ja wam to mówię, patrzcie. Aj, kurwa, w światło bramki tylko. Jeszcze 5 minut meczu, no nie wyrówna chyba dwóch goli. Po chuj ten ziomek przedłuża. Tego to ja już, kurwa. Co ty, kurwa, kombinujesz ty? Patrzcie, kurwa, moi jakieś przewrotki napierdalają. Uuu, ale chuj. Co się dzieje? To ja kliknę? A nie, to on. Kurwa, no co ty, stary, myślisz, że se zawodników wymienisz, albo kurwa mnie chce wkurwić? No ja pierdolę. 3 minuty przed końcem, a ten... Ciekawe, co on kurwa zrobił. Chciał mnie kurwa rozproszyć? Ja wiem, kurwa, że tu on jakiś kurwa haki pewnie. Patrzcie, kurwa, mówiłem! Mówiłem, kurwa, że on haki włącza? Kurwa? Patrzcie, kurwa, ja ci pokażę haki, szmato. Chuj ci w dupę, kurwa, to są haki. 6, 4 albo 6, 3. Ja pierdolę, pogrom jest, pogrom jest, musi być i zawsze będzie. Pamiętajcie, szybkie wózki 6-3 z jakiś TSV FB13. Kurwa, komentatorem to ja chyba bym nie mógł być. Dobra, ziomek, zaczynaj, bo szkoda mi czasu. O, zmienił jakiegoś tego, Podolskiego na Klozę zmienił. Kurwa, co ja zrobiłem? I co ty myślisz, ziomek, że ty wyrównasz 3 gole w minutę? Koniec meczu. Wygraliśmy, można świętować. Kto tutaj strzelił? Reus, Lewandowski, Lewandowski, Gundogan, Lewandowski i Reus. No to są jedni z lepszych zawodników tutaj w moim teamie. Także mówię, słuchajcie, lajkujcie tutaj filmiczek, subskrybujcie kanał po więcej, macie też inne filmiki tam. Ogólnie jeszcze zapraszam, żeby ktoś mi tutaj pomógł z wyborem składu, pomógł ze sprzedażą tego niebieskiego badziewia. Trafiło mi się tam w kartach. Patrzcie, i nie przewinie. No przecież to trzeba być chujem. Po prostu czarnym, rudym chujem. Kurwa. Ej, no bez jaj. Co ja mam to teraz oglądać, kurwa?
Dobra, nie męczę was tutaj, jak ktoś jest chujem, to jest chujem. O, skończyło się. Dobra, o 500 monet. Może nie, no starczy mi nawet na kondycję. Zobaczcie, jeszcze jeden punkcik i mamy awans do pierwszej ligi. Jeszcze w sumie ile tutaj punktów? 4 punkty i mamy mistrzostwo pierwszej ligi. Także będzie zajebiście. Dobra, na razie wam lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie i pomóżcie mi tam ze sprzedażą tego gówna. Na razie, trzymajcie się.